Dzisiaj będzie taki krótki filmik o zmęczonym aucie. Co my w ogóle znajdziemy tutaj w środku? Bo mam koło sobie lata. Zaraz zobaczymy, co tam w ogóle będzie. Myślę, że słychać, co tu się dzieje. Dobra, w sumie. W sumie to już i tak jest złom. Hmm. Takie coś wypadło. <laughs> Ile na tym było jeżdżone? Nie pytajcie. Te hamulce robiłem ze dwa lata temu. Bo się rozpadły. Poprzednie zupełnie nie hamowało nic. No ten samochód nie ma lekkiego życia. O, tu kiedyś było sobie, zobaczcie, łożysko. Kiedyś było. Teraz to jeszcze. Ta strona jeszcze jako tako.
No ale to się rozpadło wszystko w gruz. Ile na tym było jeżdżone? Nie wiem. Na szczęście piasta żyje. Chyba. Chyba żyje. Spróbuję odkleić, zmieni się łożysko, będzie jeździł dalej. Jak długo? To się zobaczy. Ten samochód tak jeździł. Coś czuję, że ze dwa tygodnie. Z tak rozpieprzonym łożyskiem. Dziękuję za uwagę. No dobra, to zobaczcie jeszcze jedno. To jest bieżnia, to gdzie było jeszcze tam, gdzie jeszcze ta resztka łożyska była. A to, no tutaj te, te wałki się wysypały, nie? Patrzcie na to, łożysko jak wyciągnąłem, znaczy się tą bieżnię. One są obie tej samej średnicy, teoretycznie. Tylko że tutaj widać, jaka to musiała być temperatura, że to się kurwa aż wszystko rozpękło. Ona się rozeszła, nie mogę jej złożyć. Normalnie kurde w palcach nie mogę jej złożyć. Jak to się musiało grzać. No coś pięknego. Dobra, miłego dnia.